Witaj w procesie, w którym wspólnie podejdziemy do świadomej manifestacji Twoich marzeń, jednocześnie uwalniając przy tym blokady energetyczne, które mogłyby stanowić przeszkodę w realizacji ich spełnienia. Jest to proces wspomagający, który koniecznie należy najpierw zaplanować, a następnie stopniowo przenosić na materię. Zatem medytacja wizualizacja ma być dla Ciebie narzędziem wspierającym, który jednak w znaczący sposób może zniwelować w Tobie wiele ograniczeń. Jest jeszcze jedna zaleta podejścia do tego działania. Mianowicie na pewno wymusi na Tobie konfrontację z tym, co w Twojej osobowości jest przeszkodą w przełożeniu planów w czyn. Bowiem marzenia i pragnienia jesteśmy w stanie dużo łatwiej określić, natomiast to, co nas stopuje przed ich zrobieniem, no to już trudniejsza kwestia. Mimo to wierzę w Ciebie i wiem, że dasz sobie z tym świetnie radę. Zatem teraz Twoim zadaniem jest określenie swoich marzeń oraz planów i celów życiowych, które chciałbyś zrealizować w swoim życiu. Najlepiej spisz je na kartce. Możesz poświęcić temu tyle czasu, ile jest potrzeba. Ilość ich jest dowolna. Nie ograniczaj się, to swego rodzaju mapa marzeń. Możesz w jednym procesie skupić się na celach krótkoterminowych, a w drugim podejściu na celach długoterminowych. W tym celu zapisz dwie kartki, jeśli tak jest dla Ciebie łatwiej. Możesz podzielić sobie swoje marzenia oraz cele albo zamierzenia według sfer życiowych. Przykład: sfera zawodowa, sfera miłosna, sfera finansowa, sfera osobista, sfera rozwoju i tak dalej. Drugą ważną kwestią jest określenie przy każdym celu, co w Tobie powoduje, że nie podejmujesz wyzwania realizacji planu. Czy jest to strach, lęk, opór, brak pewności siebie, brak finansów, złe nawyki, zbytnia kontrola życia, brak poczucia własnej wartości, obawa przed utratą poczucia bezpieczeństwa. Z reguły to są najczęstsze cechy, które hamują nas w ruchu. Jednak może to być zupełnie inna kwestia, bądź zbiór specyficznych emocji, traum, które stoją na przeszkodzie. Zapisz je wszystkie. Nie martw się, jeśli od razu nie będziesz w stanie w łatwy i szybki sposób wykonać ten wstępny proces. Jednak jest to konieczne. To najważniejsza procedura, aby potem móc w płynny sposób przejść do właściwej medytacji i wizualizacji.
Warto, abyś zdał sobie sprawę z tego, iż sama wizualizacja pozytywnych kwestii może nie wystarczyć w realizacji marzeń oraz manifestacji, gdyż kluczową kwestią jest pozbycie się tego, co jest blokadą na drodze do sukcesu. Możesz nawet poświęcić więcej dni na ten wstępny proces planowania i dopiero potem powrócić do medytacji, która jest w dalszej części tego nagrania, do którego możesz w zasadzie wracać wiele razy przez wiele miesięcy. To uniwersalne audio, które ma tylko pokazać Tobie, w jaki sposób samemu możesz uwalniać i manifestować swoje cele. Kiedy już będziesz gotowy, wróć z zaplanowaną kartką do nagrania od momentu, kiedy zaczyna się już właściwa medytacja. Czasówka jest umieszczona w opisie pod filmem. Do usłyszenia. Witam Ciebie ponownie. Proces, który teraz wspólnie przejdziemy, proponuję, abyś wykonał w pozycji siedzącej. Nie ma znaczenia, na czym siedzisz, czy jest to krzesło, czy łóżko, czy może podłoga lub karimata. Pozycja również nie ma znaczenia. Ważne, aby Tobie było wygodnie i abyś mógł skupić się na sobie i na całym procesie. Istotne jest jednak to, aby przestrzeń wokół Ciebie sprzyjała skupieniu oraz wyciszeniu, bez konieczności przerywania procesu. Zatem zadbaj o spokój, wygodę i komfort. Za chwilkę ponownie wrócę i będziemy kontynuować działanie. Kiedy już jesteś w dogodnej pozycji, przekieruj swoją uwagę na swoje ciało. Oczy możesz mieć zamknięte lub otwarte. Wybór należy do Ciebie. Napnij teraz całe ciało tak, jakbyś chciał się skurczyć sam w sobie, przytrzymując to spięcie przez chwilkę i puść luźno ciało. Zrób tak jeszcze dwa razy. Napięcie ciała, przytrzymanie i puszczenie. Napięcie ciała, przytrzymanie i puszczenie. Teraz wyobraź sobie, że cały stres, spięcie, nerwowość bądź inne niekomfortowe w tym momencie dla Ciebie emocje i stany somatyczne wyparowują z Twojego ciała w postaci mgiełki, którą wolą umysłu wypychasz ze swojego ciała. Powtarzaj za mną następujące słowa wraz z wizualizacją wychodzącej z Ciebie energii. Uwalniam z całego mojego jestestwa Z każdej części mojego ciała fizycznego, z każdej części mojego ciała fantomowego, stres, napięcie oraz wszystkie negatywne energie. Uwalniam, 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 uwalniam z całego mojego jestestwa, z każdej części mojego ciała fizycznego, z każdej części mojego ciała fantomowego, stres, napięcie oraz wszystkie negatywne energie. Uwalniam, uwalniam, uwalniam. Zauważ teraz, jak ciało rozluźniło się jeszcze bardziej. Oddech stał się spokojniejszy. Oddychaj teraz miarowo, robiąc wdech, licząc do 4 i wydech, licząc też do 4. Wdech 1, 2, 3, 4 i wydech 1, 2, 3, 4 i wdech 1, 2, 3, 4 i wydech 1, 2, 3, 4. Powtórz tak jeszcze 2 razy. Jesteś teraz w stanie relaksu i odprężenia. Mimo to nie kładź się, bądź cały czas w pozycji siedzącej, aby umysł pozostał aktywny. Jeśli miałeś do tej pory zamknięte oczy, możesz je teraz otworzyć, bądź nadal mieć je zamknięte. Wszystko zależy od tego, czy będzie konieczne, abyś przypomniał sobie swoje notatki odnośnie celów i marzeń. Dlatego też miej je przy sobie. Teraz poproszę Ciebie o przeczytanie pierwszego marzenia, celu, planu i przypomnieniu, jakie są w Tobie blokady utrudniające jego realizację. Powtarzaj po mnie następujące słowa.
Uwalniam z siebie, ze wszystkich swoich struktur energetyczno-duchowych, z każdej warstwy mojego jestestwa następujące energie w postaci i tutaj wymień blokady, które masz na kartce. Powtarzaj po mnie dalej. Zamykam uwolnione energie w przezroczystej bańce energetycznej, którą wrzucam do energetycznego ogniska i spalam żywiołem ognia w miejsce po uwolnionych energiach. Wlewam złotą, czystą, świetlistą energię wdzięczności, pewności siebie, mocy własnej oraz pełnej wiary w sukces. Teraz zamknij oczy, jeśli miałeś do tej pory je otwarte, i wizualizuj to, co będę teraz mówić. Uwalniam z każdej Twojej warstwy energetycznej, z całego Twojego energopola blokady w realizacji Twoich marzeń. Wychodzą teraz z całego Ciebie w postaci ciemnej energii, ulatując do Matki Ziemi, która wchłania tę energię i je neutralizuje. Usuwam z Ciebie cały strach, opór, lęk i wszystko to, co oddziela Ciebie od realizacji Twoich marzeń, celów i planów.
Uwalniam z każdej Twojej warstwy energetycznej, z całego Twojego energopola wszelkie blokady w realizacji Twoich marzeń. Wychodzą teraz z całego Ciebie w postaci ciemnej energii, ulatując do Matki Ziemi, która wchłania tę energię i je neutralizuje. Usuwam z Ciebie cały strach, opór, lęk i wszystko to, co oddziela Ciebie od realizacji Twoich marzeń, celów i planów. Uwalniam z każdej Twojej warstwy energetycznej, z całego Twojego energopola wszelkie blokady w realizacji Twoich marzeń. Wychodzą teraz z całego Ciebie w postaci ciemnej energii, ulatując do Matki Ziemi, która wchłania tę energię i je neutralizuje. Usuwam z Ciebie cały strach, opór, lęk i wszystko to, co oddziela Ciebie od realizacji Twoich marzeń, celów i planów. Teraz zalewam Ciebie czystym światłem, uleczając nim wszelkie pozostałości negatywnych energii. Jesteś światłem. Jesteś mocą. Jesteś wiarą. Jesteś siłą. Następnie przypomnij sobie ponownie cel, który oczyszczaliśmy do tej pory. Kiedy go już przeczytasz, zamknij oczy i wizualizując siebie już w sytuacji dokonanej z daną rzeczą lub z danym osiągniętym sukcesem, powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem wdzięczny, jestem wdzięczna, jestem szczęśliwa, jestem szczęśliwy, że moje marzenie, i tutaj podaj jakie, się zrealizowało w sposób lekki, szybki, bez szkody dla mnie i kogokolwiek, dla dobra mojego i innych. Powtórzmy to jeszcze dwa razy. Jestem wdzięczny i szczęśliwy, że moje marzenie się zrealizowało w sposób lekki, szybki, bez szkody dla mnie i kogokolwiek, dla dobra mojego i innych.
Jestem wdzięczna i szczęśliwa, że moje marzenie, podaj jakie, się zrealizowało w sposób lekki, szybki, bez szkody dla mnie i kogokolwiek, dla dobra mojego i innych. Pozostawię teraz Ciebie przez chwilkę, abyś mógł przy zamkniętych oczach wizualizować siebie w danej sytuacji, kiedy to Twój cel jest osiągnięty. Postaraj się wykrzesać jak najwięcej pozytywnych emocji lub skupić się na detalach. Jeśli pragniesz domu, zacznij sobie w myślach po nim chodzić. Tak, jakbyś pierwszy raz go zwiedzał. Zwracaj uwagę, jaki leży tam dywan, jakie są tam kolory mebli. Jeśli cel dotyczy pracy, to wyobraź siebie w gronie ludzi, z którymi chcesz pracować. Jacy są, czy są uśmiechnięci, pomocni, wspierający, kompetentni. Poczuj swoje emocje w tej pracy i tak dalej. Tak? Tak postępuj z każdym następnym celem. Nie spiesz się. Teraz dam Ci czas na wizualizację.
Kiedy zakończysz proces z jednym marzeniem, postępuj tak samo z kolejnym. Możesz poprzestać codziennie na jednym celu, zmieniając każdego dnia marzenie i uwalnianie blokad z nim związanych. Lub w jednym dniu zrobić wszystkie, wracając w nagraniu do momentu uwalniania blokad przy danym celu. Czasówka jest podana w opisie tego nagrania. Tymczasem ja się z Tobą żegnam i mam nadzieję, że to nagranie było pomocne i będzie wielokrotnie pomocne w osobistym procesie realizacji Twoich marzeń. Powodzenia!